Pora się zmierzyć z wrogiem, pora zmierzyć się z ich tutaj potęgą. Zobaczymy, czym oni tak naprawdę dysponują, czym oni są w stanie tutaj nas pokonać, czy są w stanie przeciwstawić się naszej sile. Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was serdecznie w kolejnych przygodach z Driftland The Magic Review. Kontynuujemy naszą rozgrywkę, dowiedzmy się, co dalej się przydarzy w kampanii ludzi, co dalej kryje tajemnica i jak sojusze, które budujemy, się sprawdzą w nowej rzeczywistości. Misja Lepszy Brat. Tym razem rozmowy Uriasa z Shailą. Byliśmy gotowi do walki, widzieliśmy, gdzie zamierzasz się udać, lecz ty zniknąłeś w ciemnościach nocy. Zostawiłem Emerykowi list, w którym wyjaśniłem, że wyruszam na zwiad w poszukiwaniu wroga. Sam. Jednakże Emeryk znał ryzyko, jakie idzie w parze z tak lekkomyślnym zachowaniem. Przestraszony tym, że mógłbyś wpaść w moje ręce, opóźnił atak i pośpieszył na ratunek twojemu bratu. Słyszysz odgłosy walki? Ten zamek jest oblężony. Tylko ten jedyny raz akceptuję jego decyzję. Nie żeby to miało już cokolwiek zmienić. Śmierć ludziom, strzeżcie się wszyscy. Cel misji: odnajdź Uriasa, poziom trudności oczywiście wielki mag. Rozpocznijmy tą kampanię. Spójrz, tego się obawiałem, poszarpany fragment płaszcza Uriasa. Rozpoznałbym tę tkaninę z zawiązanymi oczami. Słabo, ale wyczuwam obecność Uriasa. Zaznaczyłem jego prawdopodobne położenie fioletowym okręgiem na mapie. Zanim jednak zaczniemy poszukiwania, roztropnym byłoby zwerbowanie kilku rycerzy ujeżdżających latające stworzenia. Sprowadzę mojego brata z powrotem do domu i nic mnie nie powstrzyma. No dobrze, świetnie. Mamy teraz zadanie jasne. Mamy odnaleźć Uriasa i zwerbować 5 jednostek latających. Fajnie byłoby, gdybyśmy od razu mogli pójść w smoki, no ale sami wiemy, że tak łatwo nie ma. No i to co ciekawe, mamy wyspy, które w żaden sposób nie są powiązane. Fajne mamy ten, czyli tak naprawdę mamy tylko jedną centralną bazę. Drogi chłopcze, twój zamek jest w bardzo złym stanie, lecz łatwo możesz dokonać wymaganych napraw. No faktycznie, stan jego jest fatalny. No dobrze, to trzeba, aby naprawić budynek, to wiemy, tylko kasy trzeba na to, tak? Więc ustawiamy o tym, że naprawa 30 na dzień kosztuje, to ustawmy, w takim razie troszkę mniej złota zarobimy, ale budynek dzięki temu się naprawi. Tutaj mamy poszukiwacza, wiecie co, to od razu geologię tutaj odpalam. Wyspa jest odkryta, okej. A co tak te budynki wszystkie oberwały? Halo, halo, co tu się dzieje? No dobrze, mamy, co my tu mamy? Mamy farmę, mamy bibliotekę, mamy chatkę. No powiem wam szczerze, nie mamy tutaj za wiele.
I nie mamy też zwiadowców, to jest najgorsze. I nie mamy latających, no Urias, no kurczę, Urias nas zostawił. No nic innego, innego pozostaje, tylko może Eagle Nest? Będę radę w stanie? Myślicie, że damy radę? Jeżeli mamy maga na którym poziomie? No wieża czarodziejów, więc raczej nie, więc trzeba raczej zacząć od kruków, więc piszemy. Oczywiście odpalamy naszą magię driftu, <laughs> dosłownie mówiąc, tajemniczy nurt i lecimy. I dobudujmy się z tym, mam nadzieję, że... No nie, nie idzie tego bliżej ściągnąć. Ach, no to trudno, trochę tak się przestawimy i zbudujmy połączenie. Kamienia na razie mnie nie stać na kamienne, więc lecimy ze zwykłym. I tutaj pociśniemy, oczywiście rekrutując przy tym samym jeszcze jednego czarodzieja. A nie, bo my mamy jednego czarodzieja, mamy jakieś jednostki wojskowe. Jeden czarodziej. No to powiem wam, że tak powiem, na wesoło, bo to mam tylko... A nie, tutaj jeszcze jakaś jednostka. A, werbowanie, dobra, mamy to. Gdzie tutaj czarodziej już będzie zaraz operował. Tutaj mamy działka, strażnica. Tak, została wieża odrestaurowana, tak samo kopalnia żelaza. Złota, przepraszam, to jest złoto. O tak, złoto trzeba pocisnąć, żeby to wszystko odbudować. A my, no cóż, my atakujemy tego ptaszka, przejmujemy to gniazdo. To gniazdo ma być nasze. Wow, i naparzamy, i naparzamy, i magowie szybko tutaj odbudują. Super. I tutaj oczywiście Raven Nest też musimy to przejąć. Super, wbijać panowie poziomy. Dzięki temu będziemy szybciej mogli was tutaj ogarniać na poziomie zdecydowanie lepszym. A my tymczasem bawimy się dalej w przestawienie wysp i ustawianie wysp i ustawianie jeszcze, chyba że ewentualnie dzisiaj spróbujemy czarodziejskiego zasiewu, ale najpierw zobaczmy, co to w ogóle te wyspy kryją. A przepraszam bardzo, ja tu miałem gniazdo. Łe, to teraz wszystko jasne. Jedno muszę przyznać, zabawa w przesuwanie tych wysp jest naprawdę rewelacyjna. Z tego względu, że tutaj mamy miejsce mauzoleum, czyli dajemy sobie możliwość zwiększenia naszego zasięgu czarów. Rzuciłem sobie kilka magicznych oczu i dzięki temu mogę sobie pozwolić na przesuwanie tych wysp. Jak widzicie, tutaj bawię się jak w domino. Tutaj mam wyspę, którą jest tutaj 7000 kamienia, słuchajcie, jest 7000 kamienia. No to oczywiście, że tą wyspę przesuwam im bliżej tutaj, żeby podpiąć się pod dalszą produkcję. Tą wyspę mogę spokojnie sobie tu przesunąć, tu sobie mogę tu przesunąć. Dodatkowo ta wyspa z mauzoleum ma smoki. Jestem ogromnie ciekaw, jak to kwestia wygląda, jeżeli chodzi o podmiany zwierząt. Na przykład oni teraz latają na krukach i niektórzy na jastrzębiach, a jeżeli oni wbiją na poziom, czy oni będą mogli wykupić zdolność dla smoków? Tego jestem ogromnie ciekaw, dlatego chcę to już przetestować. Odpalam bramę Tyryna, czy Tyra, przepraszam, brama Tyra, proszę bardzo, podpinamy. Ach, poza zasięgiem. Teraz zadziała i zobaczymy, co się stanie, gdy połączymy i na przykład będę chciał zrekrutować z tego smoka. Pozwala stworzyć jednostkę latające. No super, tylko brakuje nam jedynie czego? Rubinów. Rubinów, które za chwilę będziemy mieć, więc bardzo spoko, czekam na te rubiny. Natomiast patrzcie, tutaj Ustawiamy sobie magiczne oko, następnie sobie robimy pod C tajemny nurt i przesuwamy tą wyspę, a wyspa, tak jak widzicie, jest mocno kamienista. Z tego co widziałem w geologu, 7000 kamienia. No, to się rozumie wynik. Tak się bawić w przesuwanie terenów, to ja mogę. Kończymy bawić się w ulepszenia, a ja wam jeszcze pokażę jeden nowy budynek, który właśnie odkryłem. Jest to budynek Dwór Uczonych, który nam daje boosta do produkcji tych punktów, a te punkty naprawdę są cenne, bo tutaj naprawdę możemy sobie zrobić wiele cennych upgrade'ów, na przykład koszty finansowe, utrzymanie budynków, albo na przykład lepsze wpływy z tego tytułu, że reputację mamy bardzo spoko, więc to na przykład reputacja. Przeludnienie wpływa na twoje przeludnienie i reputacja wtedy będzie, sobie zobaczcie, jest reputacja, od razu lepiej i teraz nie ma siły, żeby ktoś narzekał na przeludnienie, bo mamy agitacja na poziomie drugim i jeszcze agitacja na poziomie trzecim, ale tym to może zajmiemy się później. Póki co, teraz pójdziemy trochę w magię i ścieżka magii i ścieżka wojny. Zobaczymy, gdzie nas te ścieżki doprowadzą. I leci, leci, leci nasz bohater. Wprawdzie to nie jest żaden z latających, czyli chyba żaden z tych, ale mamy pierwszy smok tego sezonu właśnie wyhodowany pięknie i mamy Urysa, prawie jak Urias, więc wędruje jak najbardziej. Mamy to, że tarcza cesarza dodatkowo poziom trzeci zdobył. Brawo dla siebie, brawo dla siebie. Odkryliśmy wieczni wygnańcy. Uuu, tu jakieś jednostki mamy, tu jakieś zagrożenie to będzie. Kto wie, kto wie, zobaczymy, zobaczymy, czy nas tutaj uderzą, jeżeli na przykład ptaszek. No nie, nie biją nas, ale to w sumie ptak jeszcze nie podlatuje w zasięg. Ale zobaczmy, czy nas zaatakują, czy nam coś zrobią. No, nie atakują. No to może jednak dogadamy się z nimi. Zobaczmy, kim oni są. Przyznaję, nie rozumiem, z jakiegoś powodu fioletowi nagle ruszyli na mnie. Znaczy, ja widzę, że to są ciemne elfy, ale było spokój, było wszystko w porządku. Nagle wróg do nas ruszył. Nie wiem, co się stało, natomiast mamy tu dosyć silną obronę. Nie muszę się w ogóle o to martwić. A, tu się coś bawią w jakieś czary, proszę. To już, w takim razie okoczko, oczko, dziękuję i jeszcze raz oczko i poprosimy tutaj czarami. Nie wiem, jakąś armię chyba na nas szykują. Nie ma problemu, ja już jestem gotowy, nawet mam sił swoich trochę. Jak widzicie, już coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Już zrekrutowałem kolejne smoki i tutaj nawet mam wyspę, słuchajcie, tutaj mam wyspę ze smokami, więc trzeba z tego w końcu skorzystać. Dlaczego mamy nie korzystać, skoro mam tutaj smoki na miejscu? Więc prosiłbym połączenie tego do Imperium i będziemy budować tutaj co trzeba, czyli budujemy smoki, moi drodzy, budujemy smoki, werbunek smoka musi być.
No dobra, chcieli sami wojny, wojna będzie, proszę, odpinamy im wyspy, proszę bardzo, wieżę nekromantek, wieżę tutaj, mamy mnóstwo smoków, mamy mnóstwo armii, pora się nimi zająć. Okej, most rozwalony, super, zostali odcięci, będę ich odcinał wyspa po wyspie, wyspa po wyspie. Zobaczmy, co tu oni jeszcze kryją, czy tutaj jest coś interesującego? Jest, no to proszę bardzo, niszczyć ten budynek, strażnicę, proszę, priorytet na strażnicę, likwidujemy, likwidujemy i atakujemy. Oczywiście ustawiam priorytet na atak tutaj, nie będę się tutaj w ogóle cackał z nimi, proszę, likwidujemy. Magiczne oko, proszę bardzo, likwidujemy wszystko, co się da. Tu spokojnie, po kolei, wszystko zamrażamy. Super, i magią ich, i magią, kule ognia, i zamrażanie, i kusznicy, a łucznicy, proszę, też zamrażamy, niszczymy. Chcieli wojny? Mają wojnę, proszę bardzo. Ach, tylko niestety chłodzenie, musimy sobie ulepszyć szybsze chłodzenie, więc już to ulepszamy, szybsze ostygnięcie, drugi poziom. Proszę bardzo, armia, pięknie, armia wchodzi jak do siebie, koniec tej zabawy, koniec zabawy. Nie będziemy się bawić w podchody, nie będziemy sobie pozwalać na to, żeby nas tak traktowali. Co to, to nie. Musimy ich tutaj pocisnąć, a jak ładnie wchodzimy, proszę bardzo, kolejne i tutaj też kule ognia, żeby tutaj jak najbardziej. Teraz przydałoby się jeszcze tylko grupowe leczenie, co w sumie też ogarniemy za chwil parę. Natomiast jedno wiem na pewno, zdecydowanie warto, jeżeli rekrutujemy jednostki, od razu cisnąć w poziom trzeci, bo od razu dostajemy na trzeci poziom tarczy cesarza, na przykład w przypadku rycerzy, w przypadku łuczników myśliwego, w przypadku magów zapłon. I od razu jak taki wojownik nam tutaj jest rekrutowany, to od razu on wskakuje na poziom trzeci, nie bawi się w pojedyncze, bo gdyby bawił się w te pojedyncze, poczekajcie, poczekajcie, o, mam cię, złapałem cię, nie ma. Gin, przepadnij. Dobra, koniec z jednostkami wroga, tak jest, nie ma to. Zlikwidowane kolejne i patrz, jak ich kładziemy. No, przyznaję, troszkę oberwaliśmy. Trzeba ich tutaj troszkę pocisnąć w tym miejscu, na przykład jakimiś piorunami. O, pięknie, pięknie, właśnie o to chodzi. To też trzeba wspomóc naszych, żeby tutaj mocno pocisnęli wrogów, a my, no cóż, ach, uciekł kolega, niestety uciekł. Dobra, póki co nasze jednostki niech powrócą i tutaj na pewno się jeszcze zmierzymy, na pewno pokażemy im, że z nami to nie wygrają. Skoro wywołali wojnę, to niech teraz liczą się z tymi konsekwencjami. Ja sobie nie pozwolę. Okej, w końcu wiem, na jakiej zasadzie działa biblioteka, strzelnica i kowal. Jeżeli na przykład nasz Laurs miał wyburzanie poziom pierwszy, w momencie kiedy ja w strzelnicy ustawiłem, że teraz szkolimy się na poziomie drugim, on sobie automatycznie podnosi automatycznie do drugiego. I teraz na przykład jak zwiększymy do wyburzenia do poziom trzeci, to patrzcie, on mając poziom drugi, teraz wejdzie sobie do środka I tam, właśnie tam dokona upgrade'u. Po prostu on będzie miał wyburzanie poziom trzeci. Banał, po prostu banał. No tak właśnie to powinno być skonstruowane. Super, bardzo mi się podoba. Dzięki temu mogę teraz wszystko ładnie ulepszać, tylko mnie kosztuje to wszystko diamenty. Więc dlatego też troszkę oszczędzam, bo chciałbym ten trening zaoszczędzić, na przykład do poziomu drugiego już 35% i tutaj mamy tylko 98 punktów. Ogarniemy to wszystko, nie ma problemu. Bardzo fajnie, to wszystko będzie tanie. Tanie jak barszcz, będzie bardzo tanie, tylko musimy chwilę jeszcze poczekać, aby zaoszczędzić na maksa. Emryk! Znaleźliśmy Uriasa. Urias jest w tej twierdzy. Jak widzicie, wyczyściłem wszystkie wyspy dookoła. Już sobie rozstawiam wyspy po punktach strategicznych. Ale ej, Urias tu siedzi, jest uwięziony jak nic. Uri, bracie, nic się nie martw, wydostanę cię. Oczywiście, że tak. Teraz to ty będziesz chronił swojego brata? Zwykle to ja chroniłem ciebie. Zmiana ról? Zniszcz zamek ciemnych elfów i uratuj Uriasa. Oj, to będzie najlepsza rzecz, którą mogę zrobić i z miłą chęcią tego dokonam. Pora rozwiązać kwestię ostateczną elfów i ich tutaj panowania. Ustawiłem sobie dwie wyspy. Idealnie tutaj mam zasięg czarów, można ewentualnie to minimalnie się przesunąć i dzięki temu użyję najpotężniejszego czaru. No dobra, nie jest to oczywiście oko maga, ale tornado, słuchajcie, tornado, które będzie tutaj demolowało, niszczyło co się dało, a ja tutaj w zasięg już ptaki mają, mam też zbiorowe leczenie, będę dewastował, będę niszczył wszystko co się da. Pora się zmierzyć z wrogiem, pora zmierzyć się z ich tutaj potęgą. Zobaczymy, czym oni tak naprawdę dysponują, czym oni są w stanie tutaj nas pokonać, czy są w stanie przeciwstawić się naszej sile, zobaczymy za chwilę. W każdym razie walka jest zawzięta, walka tutaj daje radę. Kopalnia, jak widzicie, tutaj sporo tej wieży mają, sporo wież nekromantów. I zastanawiam się, do czego te wieże nekromantów służą. Pewnie dowiemy się w kampanii elfów. Natomiast jak widzicie, niszczymy wszystko, co się da. Tutaj mocno wroga nadwyrężyłem, jeżeli chodzi o kwestię tutaj obronne jednostek, bo wróg ciągle nam podjeżdżał, to tam ładnie go dewastowaliśmy. Natomiast my dewastujemy, niszczymy wszystko, co tu się znajduje. Mam nadzieję, że nauczą się, że z nami to się nie zaczyna. Jak widzicie, tornado, wyznaczyłem trasę już, teraz już wiem, na jakiej zasadzie to działa, tylko dlaczego te jednostki akurat weszły mi pod tornado, tego nie wiem. Dobra, dewastuję. Zawsze byłeś ulubionym dzieckiem naszych rodziców. Aha, coś się zaczyna. Co takiego?
Matka i ojciec zawsze ciebie faworyzowali. Zawsze to ja byłem tym zbuntowanym synem, nie ty. Okłamałem cię. Okej, jakieś rozterki rodzinne widzę tutaj, ale spoko. Już praktycznie nie mają praktycznie żadnych sił. Wszystkie jednostki im wytukłem. Mogłem zamienić nasze role, kiedy zabiłeś naszych rodziców. Zrobiłem wszystko, aby stać się kimś ważnym. Wszystko przepadło. Zawsze ty, zawsze cudowny Emerek i jego nic nieznaczący brat. No, to niezła historia się rodzinna zrobiła. No brawo, brawo. Dobra, dewastujemy, dewastujemy. Zamek zniszczony, super. Urias. No i dowiedzmy się, jaka historia jakaś tutaj. O, Urias, to jest Urias? Tak, to jest Urias, został uwolniony. Albo Urias jest przeciwko nam! Co? Wszyscy do Uriasa, wszyscy braci za Uriasa. Dlaczego? Siły Uriasa nadchodzą, no nie są to ogromne siły, no ale niestety, Uriasie, zdradziłeś nas, jak mogłeś, tego się nie wybacza. Nawet nie podejdziecie do tego zamku, nawet nie ma takiej opcji. Wybić najpierw ochronę Uriasa, zostawcie mi, ja się osobiście Uriasem zajmę. Jak mogłeś, Uriasie, nas zdradzić? Jak mogłeś tego dokonać? Wstyd, wstyd i hańba, ja wiem, ja wiem, rozżalony, rozżalony, bo zauważył, że inni byli ważniejsi od niego. Kurczę, Uriasie, tak cię szanowaliśmy, ty nasz jedyny bracie, ale nie, ty musiałeś zdradzić, jak mogłeś? Koniec z tym, koniec z tym, kończmy w takim razie, nie ma takiej opcji, żebyś przetrwał, koniec twoich tutaj poczynań. Urias, Urias, mogłem cię uzdrowić, dlaczego? Czemu nie? I jak widzicie, tak się kończą losy zdrajców. I takim oto niespodziewanym dosyć zwrotem akcji kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapki, polecaniu, komentowaniu. Dajcie znać swoim znajomym, że jest tu Staniu, który nagrywa Driftland i na razie nie ma zamiaru przestać. Więc serdecznie was zapraszam na kolejne odcinki. Zapraszam was do kolejnych przygód z Driftland The Magic Review, do walki ostatecznej kampanii ludzi. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!
Now, the fate of Driftland lies in your hands.